Właśnie tak oddycham naszym miastem, właśnie tlen, oddech i zawsze, właśnie nasze wersety ciągle, wersów tak rapowych, hip-hopowych zawsze. Posłuchaj sobie na mixtape'ie, posłuchaj, tak to jest Majsteram, Majsteramie, tak to miksy i tak, D J zawsze do tego robi właśnie sety, D J, rapowy D J zawsze, D J jest i disco polo, opera, trio kordynowe, nasze kochane gatunki, naszej kochanej Polsce zawsze tak będzie jest, zawsze kochanej Polsce, nasz rap i hip-hop, werset rym, werset skill, naszej kochanej Polsce, naszej czarnej białostockiej, tak zawsze werset rap, nawijam i tworzę, nawijam ciągle, siema daje rap, siema daje hip-hop i nawijam ciągle siema, na rapową nutę chłopak zawsze, za wersetem rap i hip-hop, wersetów mnóstwo wersetami ciągle będzie, nawijam, siema daje rap i hip-hop, posłuchaj tak naszej muzyce zawsze ciągle, ciuchy zawsze hip-hopowe, tak zawsze serca, nasz patriotyzm, nasze kochane okolice, lokalny patriota tak naszego miasta zawsze rapuje, nawijam się, rymuję, rapuję, non stop zawsze się rapuje, zawsze tak często zawsze rapuje się, hip-hopuje, posłuchaj dobry wers, szanuję prawdziwą, przyjaźń zawsze będzie, nawijam i track, nawijam wers, siema, robię go tak, takty werset, takty i rymy, takty i hip-hop, takty i numer. Nawijam ciągle, siema daje rap, siema daje hip-hop, zawsze będzie tak numer. Nawijam zawsze, bez przerwy, nawijam, rapuję, zawsze hip-hopuję. Są podkłady, skrece i wiersze, czytane wiersze ola poetów, poeta pisał wiersze, poeta był Adam Mickiewicz, wszystko poetą, rapuję, nawijam hip-hop. Poeci wiersze są poetycki tomik, poetycki tomik, książki i tak właśnie będzie podnoszone flow rapem, hip-hopem zawsze kochanej okolicy, mieście czarne białostockie nasze, chmury piękne, chmury białe i niebieskie niebo, na całym kochanym niebie zawsze. Tak o tym się rapuje, hip-hopuje nasze piękne życie tak kochane, zawsze całe nasze życie, jesteśmy tak, jesteśmy stworzeni od naszego Boga, tak, Pisma Świętego, Dekalogu, tak, nasze kochane życie właśnie jest o tym. Miejscowości nasze, ulice i domy, uliczki, uliczkami i uliczkach ciągle zawsze jest nasz rap, zwrotki, ciągle zawsze rapuje, o tym zawsze tak życie, nasze kochane życie, nasz Bóg, Pismo Święte, Dekalogu zawsze, słuchaj dobry wers, rapuję go, non stop się ma, tak rapuje się dobry wers, rapuję zawsze, nawijam wers, siema zawsze tak rapuję. Słuchaj jak się rapuje zawsze, tak się rapuje, się rapuje, siema, siema, tak się hip-hopuje, elo, nowy wers i rap.
Nawijam, nawijam właśnie, nawijam, nawijam się ma zawsze, nawijam, dobry hip-hop i podkład, jestem raper i czuję się człowiekiem, zawsze czuję się, zawsze człowiek raper, rapuje naszego społeczeństwa, taką naszym kochanym człowieczeństwie, zawsze człowiek, prosty chłopak, prosty rap, zabitym pasję, nawijam dobry wers, rapuję, nawijam się ma, tak zawsze będę, tak to właśnie pożycia werset, werset zawsze życia naszego skarbu. Życie kochane jedno jest wspaniałe, cudowne, właśnie o tym siema tak rapuje, nawijam dobry wers. Jak właśnie, tak się rapuje zawsze. Siema, słuchaj, podkłady, żeby były. Tak to są na YouTube, z YouTube, tak, podkłady są z YouTube. Swój, żeby podkład, rapuje będzie, rymowane, ciągle rapowane, hip-hopowane, nasze kochane ulicy, naszego kochanego miasta. Tak, czarne białostockie, tak właśnie, wychodzi słońce, świeci, tak cały dzień. Doby i ranek mieliśmy, tak, ranek po południe teraz, popołudnie noc, noc, właśnie noc i popołudnie nocem, nocem, nocy, nocem, nocy siema, noc się zaczyna właśnie noc. Rapować zawsze będę nocy, to, to jest piękne całe życie naszego. Od godziny przez godzin siedem, pierwszej i więcej drugiej, tak trzeciej, od dwudziestej czwartej i pierwszej i drugiej, trzeciej, tak czwartej i piątej, szóstej, siódmej, ósmej, dziewiątej, tak dziesiątej, jedenastej, dwunastej, tak trzynastej, czternastej, piętnastej, szesnastej, siedemnastej, tak osiemnastej, dziewiętnastej i dwudziestej. Mm, tak, tak, dwudziestej, dwudziestej pierwszej i dwudziestej drugiej, dwudziesta trzecia. O dwudziestej drugiej jest cisza nocna, dwudziesta trzecia i dwudziestej czwartej godziny, tak decybeli, pierwszej minuty, tak drugiej, trzeciej i czwartej, tak piątej i szóstej, siódmej, ósmej, tak dziewiątej, tak minuty, dziesiątej, tak jedenastej, dwunastej, tak trzynastej i czternastej właśnie, tak czternaście, piętnastej minuty, sześć, siedemnaście, osiemnaście minut, dziewiętnaście, dwadzieścia minut, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć minut, jeszcze osiem, dziewięć minut, trzydzieści minut, trzydzieści jeden minut, trzydzieści dwie minuty, trzy, cztery, pięć minut, sześć, siedem, tak osiem, dziewięć, trzydzieści dziewięć minut, czterdzieści minut, jeden, czterdzieści dwie minuty, trzy, cztery, taki pięć, sześć, siedem, tak osiem, dziewięć, tak czterdzieści osiem i dziewięć, pięćdziesiąt minut, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt pierwszej, tak i pierwszej dziesiąta, pięćdziesiąt dwie, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery i pięć, sześć, siedem, osiem i Dziewięć minut, tak, pięćdziesiąt, dwudziesta czwarta, pięćdziesiąt dziewięć, tak to godzin, minut, sekundy, tak na zwrotkę robi się, robi się, ciągle będzie, robiony tak właśnie rap, hip-hop i werset, rapuje non stop, tak się ma, cały nocy dnia, tak decybele i tak, trzysta sześćdziesiąt pięć dni, cały rok i werset tak jest, cały rok rymy, rapem, hip-hopem, cały rok rap na się kochanie rodzinie, tak rapowany jest rymy zwrotki, o mojej mamie Dorocie, tak, o tacie Henryku, o wujku Chrzestnym, o Marysi, naszej rodzinie, cioci Marysi, naszej rodzinie, tak, o wujku Ziemowicie, cioci Hance, o Krzysztofie, naszej rodzinie, tak rap, zwrotki naszego serca, ode mnie, nasz wers rap, nasza zasadnicza szkoła zawodowa, inne to są technikum i liceum, tak to właśnie rap, hip-hop, o tym się ma robię ją, nawijam się ma, siema się rapuje, nawija. Zawsze wers rapowany jest, wersy hip-hop, wersy i rapuje non stop, siema. Daję rap numer ciągle, naszego kochanego kwietnia wiosna. Tak to właśnie o tym rapuję, nawijam tak klimaty i naszego domu jednorodzinnego, o tym hip-hop właśnie wersem, hip-hop wersem, wersem hip-hopem rymy, tak rapuję non stop siema, rapowany jest, hip-hopowany ciągle zawsze, nawijam wers, nawijam tak zawsze. Na traku dobry chłopaku, na traku dobry chłopak, zawsze złoty chłopak, na traku rapę, hip-hopowiec, Mariusz Burakowski, Manik, tak na skład, wychowany Bogusia, mówią o mnie cygan, tak to Mario, Mariusz Burakowski, tak naszej wytwórni żeby, tak o wszystkim przyjaciołach, tak rapuję, nawijam, siema rapuję, nawijam. Dobry chłopak za wersetem, nowy kawałki wciąż, nowy rap, nowy hip-hop, zawsze taki disco polo jest, opera, rymy, trio, akordeonowe jam, tak muzyka naszym sercem simy, tak naszego Boga, Pismo Święte Dekalogu, wszystkim nam rap, zwrotki, refreny, nawijam siema, rapuję zawsze, na rap zwrotki, siema, tak zawsze, cztery elementy rapu, hip-hopu zawsze tak maluję, takie właśnie robi się, tak marzenie, razem noszę w głowie zawsze marzenie, nagrywać ze studia swojego właśnie, rap zwrotki, rap i numer, rapuję, nawijam właśnie, nawijam dobry, sto z decybeli, więc decybele, więcej, daj to głosie i rap, będę zawsze w hip-hopie, nie obchodzą mnie gadania, nie obchodzą, słuchajcie, dobry rap, dobry, równy, dobry, równy rap, hip-hop zawsze naszego, jedności zawsze tak równością. Ci najważniejsze tak na równości, kochane równości zawsze. Tak, równości to nasze kochane się równi, wszyscy my razem. Tak, wszyscy równi razem, tak. Dla ludzi hip-hop, dla naszej Polski, dla czarnej białostockiej hip-hop rap. Właśnie tak dla ludzi, dla człowieka, o człowieku wszystkim, tak mieszkańców. Czarny białostocki zawsze, tak będę rapował. Siema, robię rap.
Nawijam cool, cool to znaczy super jest cool, jest ekstra cool, tak, to cool. Cool to tak, ten co tak to śpiewał, śpiewał to też rapuje, to Krzysiek, to Kazik Staszewski, tak Staszewski. Krzysiek też na pewno też tak rapuje, tak, to z mojej klasy, tak zasadnicza, szkoła zawodowa C, Cynamony, tak szkoła była, tak dwanaście lat, teraz szkoła, pamiętam zawsze tak wers, gdzie wers ra, nas, rap, wers, pamiętam rapować, zawsze jest rapowany, hip-hopowy zawsze wers, rapuję, nawijam, tak czarnej białostockiej zawsze nawijam, siema tak rapuję. Na wersety, rap na wersety, rapuję, nawijam w zasadniczej szkole zawodowej waszym klasom, wszystkim przyjaciołom, wszystkim dla was, nawaika, nawice, nawija się, zawsze tak będzie, nawijało się, tak rapuje się, hip-hopuje, na wersecie, dobry rap na wersecie, dobry rap, hip-hop miejscowości, tak wszystkie miejscowości mają swój hip-hop, wszystkim wam nasz rap, tak, hip-hop czarne białostockie, nawijam studio właśnie, nawijam, siema, zawsze tak rapuję, nawijam, siema, zawsze tak rapuję, nawijam, hip-hopuję i rymuję wciąż. Na zwrotki, numery, posłuchaj, zawsze będę rapował tak zawsze. Nawijam dobry wers, nawijam ciągle, nawijam, hip-hopuję, zawsze podnoszę tempo, nawijam właśnie wers, nawijam, zawsze będę rapował non stop. Siema dla wszystkich, siema hip-hop wers, siema hip-hop wers, siema hip-hop rap i wers, siema rapowany wers, rapuje się rapujący, siema, zawsze tak będę. Prosty chłopak, prosty takty, prosty werset, nawijam zawsze, siema dobry wers, rapuję zawsze, siema, nawijam wersji zawsze, nawijam dobry wers, siema, nawijam, siema na traku, siema na rapowo, hip-hopowo chłopak, wersety robi, nawija, tak jestem i będę rapował. Na wersecie, na wersecie rap, na wersecie rap, hip-hop wers, na rapową nutę hip-hopową, na numerze, zawsze tak będzie. Dobry rap, dobry wers i skill. Dobry rap, dobre skille, non stop zawsze skille. Skillami, skillach tak rapuję, będę. I tak jest rapowany, rymowane, hip-hopowane. Nawijam zawsze wers, rapuję, nawijam, dobry wers się ma, robię go wciąż. Na rapową nutę zawsze, na rapową nutę hip-hopowo wers. Nawijam ciągle numery stos. Nawijam się ma, słuchaj go wciąż. Tak nasze czarne białostockie naszego serca. Jest rap, hip-hop czarne białostocki zawsze. Serca naszym wszystkim y, znajomym, tak przyjaciołom i dla przyjaciółek wszystkim wam. Rapuję tak hip-hop zawsze dla przyjaciółek, tak, dla przyjaciółek, tak, dla przyjaciółek, tak. I dla przyjaciół wszystkim rapuję, hip-hopuję, zawsze będzie.
Podnoszę flow na najlepszy flow, najlepszego bardzo flow, bardzo flow, flow, więcej flow, yo, siema, yo, yo. Elo ta gitara, rapowane, zawsze tak rapowane, hip-hopowane, rymowane. Siema dobry wers, siema dobry rap, numer wciąż. Nawijam, zawsze będę rapował, numery wciąż. Siema prosty chłopak w darze i talencie i pasji, dobry wers. Rapowane zawsze wersem jest, rapowane, hip-hopowane wciąż. Nawijam siema, rapuję, hip-hopuję zawsze. Na wersecie tak będzie, na rapową nutę zawsze tak jest, zawsze tak będzie i hip-hopuję wciąż. Siema naszego kochanego kraju, zawsze tak będę i rapuję, zawsze będę, jestem tak z kochanej Polski, czarnej białostockiej, zawsze tak na traki. Tak na wersecie, tak nawijam i siema. Robię rap, robię hip-hop i wersety. Robię rymy, robię rap na zwrotki. Siema daję tak to na Motoroli, G dziewięć na Androidzie, dziesiątce i iPhone'a, komórki, telefonu zawsze na werset. Dobry rap i werble, werble, rapowane werble. Hip-hopowych werbli, hip-hopowych składam. Naszego numeru ciągle zawsze, tak, rapowany jest ciągle zawsze, hip-hopowany tak dla polskiego kochanego narodu. dziewięćset sześćdziesiąty szósty chrzest Polski, siedemdziesiątej szóstej rocznica, siedemdziesiątej szóstej rocznicy Bitwy Warszawskiej, sto lat cudu nad Wisłą, tak i tak, czterdzieści lat rocznica to Solidarności, tak, i sto drugiej rocznicy naszego kochanego kraju, odzyskania niepodległości za naszą niepodległość. Zawsze tak rapuję, zawsze będę tak rapował, o Polsce, o sercu tak, o naszym Panu Jezusie, o naszym Piśmie Świętym, dekalogu naszej wierze zawsze rapuję, zawsze rapuję, non stop zawsze rapuję, rapuję, hip-hopuję naszej wierze, dekalogu kochanego, tak, zawsze rapuję, w naszym życiu tak rapowane jest, rapuję, nawijam werset wciąż, rapuję, non stop siema, rapuję, hip-hopuję, na wersecie dobry rap siema, robię rap, nawika, werset i track. Nawijam chłopak, nawijam, chłopak, nawijam i dziewczyno nawijam, rapuję, hip-hopuję, tak tej miłości, jedyna miłość zawsze, najważniejsza, tak jedynej tej miłości, prawda, zawsze w sercu i tak jedyne miłości, tak nasz kochany Bóg, tak Pismo Święte, dekalogu zawsze, rapowany flow, rapuję, nawijam, zawsze będę to robił, yo, yo, siema elo, ema, ema, tak nasza gitara, struna C, to Na to jest nastrojonej, nastrojenia, nastrojeniami, nastrojeniach, nastrojonymi, nastronionych, ta gitara jest struna właśnie, od gitary nara, ta gitara zawsze będzie grała. Posłuchaj zawsze tak w wersecie i rapować zawsze jest, rapuję, nawijam zawsze tak tu jest. Zawsze tak nasz rap, hip-hop, werset, czarne białostockie wszystkim nam. Rapuję, nawijam, dobry wers. Rapuję, nawijam wers, rapuję non stop, siema daję rap. Siema daję hip-hop zawsze. Siema rap, siema hip-hop i numeru. Numerami, siema daję flow, siema daję rap, siema flow rapem, hip-hopem, wena, flow i skillsy. Nawijam zawsze, tak będę. Nawijam dobry rap, siema zawsze tak nawijam, dobry hip-hop, dobry wersji rapem, hip-hopem zawsze zwrotki, siema właśnie, tak naszej kochanej, czarno-białostockiej, zawsze tak nawijam, siema dobry rap, siema dobry old school, posłuchaj tak, decybel jest decybeli, tak bardzo dużo na Motoroli, gdzie Sandro idzie, dziesiątce tak iPhone'u, iPhone'a, telefonu, komórki, tak jest pięć aparatów cyfrowych, szóstej, tak to jest szóstej kamerze cyfrowej jest. Tak, szósta kamera cyfrowa jest i tak teledyski są H D cyfrowe, zawsze szóstej tak kamerze cyfrowej jest i pięć aparatów cyfrowych jest, zdjęcia, teledyski, zdjęcia Super H D, Full H D i zdjęcia jest, aparaty cyfrowe i jest. Powerbanki jest, głośniki tak, słuchajcie, tak będę o tym nawijam, wciąż zawsze nawijam, tak, to jest salonu T-Mobile, nawijam dla kolegi, tak dla salonu T-Mobile, dla was nawijam i rapuję, salonu T-Mobile po całym świecie jest salon T-Mobile komórki, jest tak w T-Mobile, sokółki dla mieszkańców, dla was wszystkich tak rapuję. I czarne białostockie rapuje i jest tak Motorola G dziewięć na Androidzie, dziesiątce tak, iPhone'a, telefonu, komórki tak jest, salonu T-Mobile najlepsze tak jest, telefon ekstra robi super zdjęcia tak i teledyski hip-hopowe zdjęcia pięcioma aparatami cyfrowymi, pięć aparatów cyfrowych, w szóstej kamerze cyfrowej jest tak. Rapuję, nawijam, siema, tak to jest. Rap naszej kochanej dzielnicy, la rap, dla naszego Boga Pisma Świętego Dekalogu rap. Nawijam zawsze jest. Nawijam z muzą, nawijam z hip-hopem, nawijam i rapuję, nawijam i robię rap. Na traku, dobry wers, rapuję, zawsze jest. Nawijam dobry numer, tak będzie zawsze i jest wers. Rapuję, nawijam, hip-hopuję, dobry numer, dobry smak i wers. Rapuję, non stop zawsze jest rapowane wciąż. Rapowane hip-hopowe traki. Nawijam, dobry wers się rapuje, nawija, hip-hopuję, zawsze tak jest.
Nawijam się, ma tak się nawija, rapuję, hip-hopuję, zawsze tak flow. Nawijam ciągle, jestem tak stąd, nasze czarne białostockie zawsze flow. Siema yo, yo, siema elo, tak, nasza gitara, tak muzy, tak nara gra gitara. Na szybko wersji rapuję, nawijam, siema rapuję, nawijam. Siema tak składam, rymy flow, rymy yo, yo, siema flow, rymy rapem, hip-hopem i zawsze o tym tak rapuję, nasze czarne białostockie, wszystkim naszym kochanej miejscowości, wszystkich miejscowościach, zawsze pięknego tlenu, naszej okolicy, kochanej okolicy, rapuję, nawijam. Tak właśnie siema robię wciąż, robię rap i dla na wszystkich, dla ciebie Patrycja, ten kawałek, tak właśnie, nawijam dobry wers, dziewczyno, gdzie ty jesteś, piękna dziewczyno mini, tak to chłopak i dziewczyna, narzeczeństwo, mąż i żona i dzieci, tak właśnie robione zawsze będzie. Rapuję, nawijam flow, na rapową nutę, zwrotki tak naszej czarnej białostockiej dla nas wszystkich zawsze, dla naszych mieszkańców czarnej białostockiej, wszystkim mieszkańcom naszym domom, jednorodzinnym dla bloków zawsze rapuję, hip-hopuję. Werset tak rymy ciągle, rapowane są hip-hopowych takty, taką tej, tak rymuję, rapuję o mojej rodzinie, kochanej rodzinie, dla mojej mamy, tak dla mamy, Dorocie, tak o mamie, Dorocie, tacie Henryku, o wujku chrzestnym, o cioci Marysi naszej rodzinie, tak, i dla cioci Marysi, tak, i dla Marysi naszej rodzinie, tak, rapuję, hip-hopuję. Dla wujka Ziemowita z naszej rodziny. Tak to rap, hip-hop werset i dla Krzysz Krzysztofa z naszej rodziny, dla Ani. Dla naszej rodziny takie zwrotki, rapowane hip-hopowych, zwrotki, rapowane rymy. Zawsze tak są, rapuję non-stop, rymuję, hip-hopuję wciąż, non-stop. Zawsze rapuję, hip-hopuję, zawsze tak to nawijam, jest tak rapowany flow. Nawijam, rapuję, hip-hopuję, tak, zwrotki, numery, rymy, zwroty. Rapowane są rymy rapowych, hip-hopowych.